W nocy 3 stycznia Stany Zjednoczone przeprowadziły naloty, które wstrząsnęły stolicą Wenezueli, Caracas. Szybko wyjaśniło się, czemu administracja Trumpa zleciła te ataki. Prezydent Wenezueli Nicolas Maduro został zatrzymany. Błyskawiczny atak zszokował świat, ponieważ Stany Zjednoczone uderzyły w Wenezuelę mocniej, niż ktokolwiek się spodziewał, nawet biorąc pod uwagę ostatnie działania amerykańskiej marynarki wojennej w pobliżu tego kraju. Maduro teraz stanie przed sądem poza własnym krajem i najważniejsze pytanie, na które trzeba odpowiedzieć, to co wydarzy się dalej. Ale zanim przejdziemy do najważniejszego pytania, skupmy się na kolejnym i po prostu zapytajmy, co się stało. Już przedstawiłem Ci podstawy. Stany Zjednoczone przeprowadziły serię nalotów. Ostatecznie prezydent Wenezueli został zakryty opaską na oczach i przetransportowany na amerykańską ziemię, pozostawiając całą Wenezuelę w stanie niepewności. W raporcie z 3 stycznia ABC News podało, że prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump ogłosił pojmanie Maduro OK 4:30 rano na TRUTH Social. Stany Zjednoczone Ameryki z powodzeniem przeprowadziły zakrojony na szeroką skalę atak na Wenezuelę i jej przywódcę, prezydenta Nicolasa Maduro, który wraz z żoną został pojmany i wywieziony z kraju. Triumfalnie ogłosił Trump. Dodał, że operację przeprowadzono z amerykańskimi organami ścigania, zanim ogłosił późniejszą konferencję prasową. Ten wpis pojawił się zaledwie kilka godzin po tym, jak w Caracas zgłoszono eksplozję. W sieci już krążyły zdjęcia i nagrania przedstawiające ogromne kule ognia i dym unoszący się w niebo, sugerując skoordynowaną serię ataków mających na celu otwarcie metaforycznych drzwi dla Stany Zjednoczone Ameryki, by wydobyć Maduro. Donald Trump skomentował dalej tę operację podczas wywiadu dla Fox News, gdzie powiedział: Cały manewr lądowania, liczba samolotów, która była ogromna, liczba helikopterów, różne typy helikopterów, różne typy myśliwców. Donald Trump twierdził w wywiadzie, że mieli myśliwiec na każdą sytuację. Sugerował też, że Maduro schronił się w umocnionym budynku, choć Stany Zjednoczone były na to przygotowane. Oni po prostu włamali się do miejsc uznawanych za niemożliwe do sforsowania. Stalowe drzwi miały chronić, lecz zostały pokonane w kilka sekund, powiedział Donald Trump. Jeśli chodzi o zniszczenie obrony Maduro, British Broadcasting Corporation podało kilka dodatkowych szczegółów w swoim raporcie na temat tej sytuacji. Wojsko amerykańskie wtargnęło do domu Maduro około 2 w nocy czasu lokalnego. Choć te siły prawdopodobnie działały wcześniej w Caracas, w wielu częściach miasta odcięto prąd. British Broadcasting Corporation informuje, że nadal nie wiadomo, jak amerykańskim siłom się to udało. Stalowy pokój bezpieczeństwa, w którym ukrywał się Maduro, prawdopodobnie został spenetrowany przez elitarną jednostkę Delta Force Armii Stany Zjednoczone Ameryki, a Maduro wyprowadzono. Według niektórych źródeł został porwany. British Broadcasting Corporation podaje, że w operacji brało udział ponad 150 samolotów, które przewiozły amerykańskich agentów do Caracas i żaden agent nie ucierpiał. Jeśli chodzi o Maduro, został on zabrany na pokład United States Ship Iwo Jima razem ze swoją żoną.
Para trafiła do samolotu, który przewiózł ich do bazy Gwardii Narodowej Stewart w Nowym Jorku. Maduro i jego żona zostali przewiezieni do federalnego ośrodka Metropolitan Detention Center w Brooklynie, gdzie czekają na proces. Jeśli chodzi o naloty, British Broadcasting Corporation twierdzi, że eksplozje, które wstrząsnęły Caracas, miały stanowić przykrywkę dla operacji ewakuacyjnej. Independent podaje, że Stany Zjednoczone Ameryki zaatakowały dwa lotniska, La Guaira i Higorota w Mirandzie. Dalsze ataki wydają się mieć miejsce na bazie lotniczej Libertador, bazie lotniczej Charallada, w porcie La Guaira oraz w bazie marynarki wojennej Meseta de Mamo. Uderzono także w port Tijuna i bazę lotniczą Miranda. Jeśli były to ataki dywersyjne, Stany Zjednoczone wykorzystały je, używając bomb i rakiet do sparaliżowania kluczowych wenezuelskich obiektów wojskowych. Były to ataki, które niektórzy mogliby uznać za amerykańskie wypowiedzenie wojny Wenezueli. Administracja Trumpa nie przedstawia tego, co właśnie zrobiła, w ten sposób, o czym dowiesz się za kilka minut. Mimo to nie da się zaprzeczyć, że Stany Zjednoczone wkroczyły właśnie na prawnie niepewny grunt, w najlepszym wypadku. I już pojawiają się pytania, czy kraj w ogóle miał prawo zrobić to, co właśnie zrobił. Stany Zjednoczone uważają, że mają pełne uzasadnienie. Reuters informuje, że Departament Sprawiedliwości Stany Zjednoczone Ameryki zabiegał o wsparcie wojskowe do aresztowania Maduro, jego żony, syna, dwóch polityków i domniemanego szefa międzynarodowego gangu. Departament Sprawiedliwości chce, aby wszyscy usłyszeli zarzuty związane z narkotykami, bronią i terroryzmem, choć to mogło nie być jedyną motywacją. Trump już twierdził, że Stany Zjednoczone były niezadowolone z Wenezueli za rzekome przejęcie amerykańskich interesów naftowych, choć nie do końca wiadomo, co Trump ma na myśli. Jeśli ta motywacja nie skomplikowała już sytuacji. Trump powiedział, że operacja była zarówno egzekwowaniem prawa, jak i przygotowaniem Stany Zjednoczone Ameryki do przejęcia kontroli lub nadzoru nad instalacją bardziej przyjaznego przywódcy w Wenezueli. To powoduje, że legalność amerykańskiej operacji przeciwko Maduro jest wątpliwa prawnie, mówi profesor Uniwersytetu Northeastern Jeremy Paul Reutersowi. Nie można twierdzić, że to była operacja egzekwowania prawa, a potem stwierdzić, że musimy teraz rządzić tym krajem, powiedział Paul. To nie ma sensu. Ekspert prawa bezpieczeństwa narodowego, profesor Uniwersytetu Columbia, Mateusz Waxman, podkreśla, że akt oskarżenia w Stany Zjednoczone Ameryki nie pozwala po prostu zabrać osoby z innego kraju. Sam akt oskarżenia nie upoważnia do użycia siły wojskowej przeciw zagranicznemu rządowi, mówi Waxman dla Reutersa. Administracja prawdopodobnie oprze to także na teorii samoobrony. To nie są jedyni eksperci, którzy sugerują, że działania Stany Zjednoczone Ameryki w Wenezueli naruszają prawo międzynarodowe. Sir John Sawyers, były szef Military Intelligence, 6 powiedział The Telegraph, że pojmanie Maduro to naciągana interpretacja prawa.
Wielka Brytania nigdy by się na to nie zgodziła ze względu na wątpliwą legalność. Tam ani w innych krajach Europy to by nie przeszło. Administracja Trumpa opiera się na podstawie prawnej egzekwowania prawa, a nie obrony, mówi Sawyers dla tego medium. Inaczej mówiąc, schwytanie Maduro mogło być akcją wojskową pod przykrywką działań prawnych. To dotyczy amerykańskich organów ścigania, które nie powinny mieć władzy w Wenezueli. Opierają się na amerykańskim prawie, organach ścigania i siłach zbrojnych Stany Zjednoczone Ameryki, by chronić osoby dokonujące według nich legalnych aresztowań. Sawyer kontynuuje i dodaje: dla nas to naprawdę naciągane. Pod względem prawnym wydaje się to klasycznym brytyjskim niedopowiedzeniem. Sawyer może stwierdzić w swoim raporcie, że pojmanie Maduro przez Stany Zjednoczone Ameryki było całkowicie nielegalne. The Guardian twierdzi, że Stany Zjednoczone Ameryki prawdopodobnie naruszyły Kartę Narodów Zjednoczonych z października 1945 roku, mającą zapobiegać kolejnej wojnie światowej. Stany Zjednoczone mogły naruszyć artykuł 24 tej karty, który zakazuje krajom używania siły militarnej przeciwko innym państwom. Były prezes Trybunału do Zbrodni Wojennych Organizacja Narodów Zjednoczonych w Sierra Leone, Jeffrey Robertson, nie wątpi w legalność działań administracji Trumpa. Robertson mówi, że Ameryka łamie Kartę Narodów Zjednoczonych. Popełniła zbrodnię agresji, uznaną przez Trybunał w Norymberdze za zbrodnię najwyższą i najgorszą. Czy istnieje jakikolwiek sposób, by operacja Maduro mogła być uznana za legalną poza Stanami Zjednoczonymi, które przedstawiają to jako operację egzekwowania prawa, sugerując użycie amerykańskiego prawa krajowego jako uzasadnienia działań w Wenezueli, pojawia się kolejna możliwa linia obrony tej operacji. Stany Zjednoczone Ameryki mogą twierdzić, że schwytanie Maduro miało na celu likwidację organizacji narkoterrorystycznej, której przewodził były prezydent Wenezueli. Administracja Trumpa może uznać to za samoobronę. Karta Narodów Zjednoczonych pozwala państwu zaatakować inne w obronie własnej, informuje Guardian. Nawet wtedy napięcia między Wenezuelą a Stanami Zjednoczonymi, będące przyczyną problemu, mogły nie wystarczyć jako uzasadnienie. Nie ma żadnego wyobrażalnego sposobu, w jaki Ameryka mogłaby twierdzić, choć z pewnością to zrobi, że działanie to zostało podjęte w samoobronie. Aby powołać się na samoobronę, musisz szczerze wierzyć, że grozi ci natychmiastowy atak. Robertson mówi, że nikt nie sugerował, iż armia Wenezueli planuje atak na Stany Zjednoczone. Wszystko sprowadza się do Stanów Zjednoczonych, które twierdzą, że domniemani wenezuelscy handlarze narkotyków pod wodzą Maduro stanowili zagrożenie dla ich bezpieczeństwa narodowego. Czy to wystarczy do uzasadnienia pojmania Maduro, zależy od indywidualnej oceny.
Z prawnego punktu widzenia to, co wydarzy się dalej, pozostaje w dużej mierze niepewne, ale niezależnie od kwestii, faktem jest, że Maduro został pojmany i już znajduje się w Stanach Zjednoczonych. Teraz pytania brzmią, co stanie się z Wenezuelą po odejściu Maduro? Jaki los czeka Maduro i jak mocno Stany Zjednoczone Ameryki zaangażują się w przyszłość tego kraju? Odpowiedzi na te pytania są powiązane i złożone. Wiemy na pewno, że nie będzie dalszych działań militarnych Stany Zjednoczone Ameryki w Wenezueli, przynajmniej według administracji Trumpa, podaje British Broadcasting Corporation. Sekretarz stanu Stany Zjednoczone Ameryki Marco Rubio twierdził, że to, co zrobiły Stany Zjednoczone, nie jest wojną przeciwko Wenezueli. To jednak nie znaczy, że Wenezuela wyszła na prostą. Z militarnego punktu widzenia wiele będzie zależało od ich kolejnych działań, sugeruje Rubio, dodając, że Stany Zjednoczone utrzymają wiele dźwigni nacisku, prawdopodobnie po to, by zapewnić, że kolejne działania Wenezueli będą korzystne dla Stany Zjednoczone Ameryki. Rubio przedstawił ciekawe tezy o tym, jak Stany Zjednoczone Ameryki wypełnią powstałą przez siebie lukę władzy. Po aresztowaniu Maduro, wiceprezydent Wenezueli Delcy Rodriguez, mianowana tymczasowym prezydentem, natychmiast zażądała jego uwolnienia, twierdząc, że jest jedynym prezydentem kraju. To nie jest to, co chcą usłyszeć Stany Zjednoczone, choć Rubio twierdzi, że od Rodriguez dostaje inne sygnały. Sekretarz stanu Stany Zjednoczone Ameryki poinformował, że kontaktuje się z nową tymczasową prezydent, która zadeklarowała gotowość spełnienia próśb Stany Zjednoczone Ameryki. Słowa Rodriguez stoją w sprzeczności z tym twierdzeniem, ponieważ już zadeklarowała, że Wenezuela nie stanie się kolonią żadnego imperium. Komentarz Rubio o dźwigniach nacisku wydaje się odpowiedzią na tymczasową prezydent, która odmawia współpracy. Sytuacja jest zagmatwana. Możliwe, że Rodriguez mówi to, co według niego chcą usłyszeć zdezorientowani Wenezuelczycy. Nowa tymczasowa prezydent współpracuje ze Stanami Zjednoczonymi nad przejściem od przywództwa Maduro, będąc jednocześnie od dawna członkinią jego bliskiego otoczenia. British Broadcasting Corporation zauważa, że pojawiają się pytania o prawdziwą lojalność Rodriguez. Jedną z osób, które wydają się mało prawdopodobne, by zdobyły władzę, jest Marina Corina Machado, która jest liderką opozycji w Wenezueli i wydaje się potencjalnie bardziej prodemokratyczną osobą do objęcia stanowiska. Po upadku człowieka, którego wielu uznawało za dyktatora. British Broadcasting Corporation twierdzi jednak, że Trump raczej nie poprze Machado, bo podobno nie ma ona poparcia ani szacunku wenezuelskiego społeczeństwa. Machado wcześniej apelowała, by Edmundo González Urrutia został przywódcą Wenezueli. González kandydował przeciw Maduro w wyborach prezydenckich w Wenezueli w 2024 roku i wielu uważa, że wygrał. Był tam były sekretarz stanu Stany Zjednoczone Ameryki Antony Blinken, który wypowiedział się w sierpniu 2024 roku. Dzięki jednoznacznym dowodom jasne jest dla Stany Zjednoczone Ameryki i narodu wenezuelskiego, że Edmundo González Urrutia zdobył najwięcej głosów w wyborach prezydenckich w Wenezueli 28 lipca. To nie miało znaczenia dla Maduro, który utrzymał władzę.
Mimo to Wenezuela może mieć demokratycznie wybranego przywódcę, który czeka na objęcie urzędu. Nie wiadomo, czy ten przywódca obejmie urząd. Obecnie Wenezuela ma tymczasową prezydent, która najpewniej pełni tę funkcję tylko formalnie. Stany Zjednoczone są obecnie prawdziwym rozgrywającym w Wenezueli i wydaje się, że przejęły kontrolę nad krajem bezpośrednio po swoim własnym ataku. Gdy Rodriguez wygłasza swoje oświadczenia, Trump praktycznie przyznaje, że to tak naprawdę Stany Zjednoczone sprawują kontrolę. Trump podczas konferencji w Mar-a-Lago po operacji przeciwko Maduro powiedział, że będą rządzić krajem, dopóki nie przeprowadzą bezpiecznej i właściwej transformacji. Trump wykorzystał tę okazję, by działaniami Stany Zjednoczone Ameryki w Wenezueli wysłać sygnał. Dodał, że ta udana operacja powinna ostrzegać każdego, kto chciałby zagrozić amerykańskiej suwerenności lub życiu Amerykanów. Ponadto pozostaje kwestia dalszej interwencji wojskowej. Rubio twierdził, że Stany Zjednoczone Ameryki nie planują dalszych operacji, lecz Trump sugeruje taką możliwość. Nie boimy się wysłać żołnierzy na miejsce. Tak według British Broadcasting Corporation odpowiedział Trump na pytanie o wysłanie amerykańskich żołnierzy do Wenezueli. To wszystko jest skomplikowane i sprzeczne. Rodriguez sprawuje władzę, ale działa według poleceń Stany Zjednoczone Ameryki, więc to one faktycznie rządzą. Przynajmniej na razie. Nie wiadomo, jak długo to potrwa, brak konkretnych terminów. Możliwe też, że Trump i jego administracja nie mają planu na przyszłość. Raya Menon z The Guardian napisał 4 stycznia, że Trump nie kontroluje, jak Wenezuelczycy zareagują na działania Stanów Zjednoczonych. Choć Maduro był dyktatorski, interwencja militarna Stany Zjednoczone Ameryki w celu jego usunięcia może być przez wielu Wenezuelczyków uznana za poważne nadużycie, nawet przez przeciwników Maduro. Menon zauważa, że istnieje teraz możliwość, iż protesty uliczne przerodzą się w otwarte starcia, zwłaszcza że administracja pod rządami Rodrigueza może być teraz postrzegana jako osłabiona. Jeśli tak się stanie, Stany Zjednoczone Ameryki mogą stracić szansę wykorzystania tymczasowego prezydenta Wenezueli do własnych celów. Ryzyko, z którym mierzy się administracja Trumpa, może też pojawić się w kraju. Donald Trump wygrał wybory w Stany Zjednoczone Ameryki m.in. dzięki hasłu America First. Prezydent Stany Zjednoczone Ameryki zapewnił, że spełni obietnicę podczas przemówienia inauguracyjnego w styczniu 2025 roku. Czy interwencjonizm poza Stany Zjednoczone Ameryki może osłabić poparcie Donalda Trumpa wśród jego zwolenników? To możliwe, a British Broadcasting Corporation twierdzi, że już staje się to problemem wśród części zwolenników Donalda Trumpa z ruchu Make America Great Again. Kwestie krajowe to ryzyko, które Donald Trump gotów jest podjąć, pewny swoich umiejętności radzenia sobie z wyzwaniami stworzonymi przez Stany Zjednoczone. Jeśli chodzi o Maduro, przyszłość jest ponura.
Przebywa w celi na Brooklynie. Wygląda na to, że Stany Zjednoczone chcą postawić mu zarzuty za przestępstwa, za które rzekomo wydaliły byłego prezydenta Wenezueli. Al Jazeera podaje, że Maduro jest obecnie przesłuchiwany w Nowym Jorku. The Guardian dodaje, że Biały Dom opublikował również zdjęcia, na których Maduro jest prowadzony w kajdankach przez agentów amerykańskiej agencji do spraw walki z narkotykami. Wydaje się dość jasne, jaki będzie charakter zarzutów, z którymi wkrótce zmierzy się Maduro. I wydaje się mało prawdopodobne, by Maduro miał jakiekolwiek szanse na pokonanie zarzutów, które przedstawi mu Stany Zjednoczone Ameryki. W końcu Stany Zjednoczone Ameryki wyznaczyły nagrodę w wysokości 50 milionów dolarów za głowę byłego prezydenta Wenezueli już w lipcu. Mało prawdopodobne, by administracja Trumpa pozwoliła Maduro uciec, gdy już go ma. Wygląda na to, że Maduro czeka długi pobyt w więzieniu. Jest jeszcze jedna odpowiedź na pytanie, co dalej, o której tylko wspomnieliśmy. To odpowiedź sugerująca prawdziwy powód, dla którego Stany Zjednoczone Ameryki oficjalnie podały, że wyciągnęły Maduro. Były prezydent Wenezueli to nie tylko domniemany narkoterrorysta, jak twierdzą Stany Zjednoczone. Jeszcze kilka dni temu kierował też krajem, który posiada ogromne rezerwy czegoś, czego Stany Zjednoczone zawsze będą pragnąć. Ropy naftowej i jest jej tam bardzo dużo do zdobycia przez Stany Zjednoczone Ameryki. Wenezuela znajduje się w interesującej sytuacji, będąc domem dla szacowanych 303 miliardy baryłek ropy naftowej według stanu na 2023 rok, co według Al Jazeera stanowi największe znane rezerwy ropy na świecie. Te rezerwy są prawie 6 razy większe niż 55 miliardów baryłek, które posiadają Stany Zjednoczone. Jednak Wenezuela nie korzysta z tych ogromnych rezerw. Sky News informuje, że kraj produkuje poniżej miliona baryłek dziennie, głównie dla Chin i Stany Zjednoczone Ameryki. Chiny dostają ropę w ramach spłaty dawnych pożyczek. Widzimy tutaj kraj z ogromnym niewykorzystanym potencjałem naftowym, który jest wyraźnie bardzo atrakcyjny dla Stanów Zjednoczonych. Donald Trump także podkreślał tę atrakcyjność. 3 stycznia kijowska poczta poinformowała, że Donald Trump twierdził, iż amerykańskie firmy naftowe zainwestują miliardy dolarów w naprawę przemysłu naftowego Wenezueli. To dałoby Stanom Zjednoczonym kontrolę nad milionami baryłek ropy, szczególnie że embargo, które wcześniej sprawiało Wenezueli problemy, nie zostanie zniesione. Będziemy mieli nasze bardzo duże amerykańskie firmy naftowe, największe na świecie. Wejdą tam, wydadzą miliardy dolarów na naprawę zniszczonej infrastruktury naftowej i zaczną zarabiać dla kraju, twierdzi Trump. Co innego składać deklaracje, a co innego widzieć ich realizację. The Guardian informuje, że największe koncerny naftowe, Stany Zjednoczone Ameryki, wciąż milczą w sprawie twierdzeń Trumpa.
Chevron oświadczył, że po obaleniu Maduro będzie przestrzegać wszystkich przepisów i regulacji. Chevron to jedyny duży amerykański koncern naftowy działający w Wenezueli, więc naturalne, że firma skomentowała tę sytuację, nawet ogólnikowo. ExxonMobil nie odpowiedział na prośby The Guardian o komentarz, a inny duży amerykański koncern naftowy, ConocoPhillips, stwierdził jedynie, że wszelkie spekulacje na tym etapie byłyby przedwczesne. Te firmy mogą czekać, by zobaczyć, jak poważna będzie reakcja na działania Stany Zjednoczone Ameryki w Wenezueli. Trump jednak widzi w tym szansę. Pozbył się dyktatora, którego oskarża o bycie główną częścią amerykańskiego problemu narkotykowego. Stany Zjednoczone mogą zarobić miliardy dolarów, przejmując kontrolę nad rezerwami ropy Wenezueli. To bardzo korzystna i zapewne oczekiwana korzyść. W Wenezueli sytuacja się rozwija i mogą pojawić się nowe informacje. Oglądając ten film nie wiadomo, co się wydarzyło. Stany Zjednoczone właśnie podjęły działania. Mogły wywołać napięcia z Rosją i Chinami. Do tego stopnia, że świat właśnie zrobił krok bliżej do globalnej wojny. Musisz wiedzieć, gdzie w Stany Zjednoczone Ameryki się udać, by przetrwać wojnę nuklearną. Jest 9 bezpiecznych miejsc, o których opowiadamy w naszym filmie. A jeśli spodobał Ci się ten film, pamiętaj, aby zasubskrybować The Military Show, aby być na bieżąco z rozwojem sytuacji w Wenezueli. I jak zawsze dziękujemy za oglądanie.